Dzień dobry moi drodzy, witajcie ponownie na kanale Zielony Listek. Dzisiaj mamy środę dosyć pochmurną, ale rozświetlimy sobie ten dzień pogaduchami przy roślinach. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną i obejrzycie ten film do końca. W dzisiejszym odcinku będę Wam chciała pokazać, jaką hoję ostatnio kupiłam. Wspominałam Wam o tym zakupie podczas tego odcinka, kiedy pokazywałam Wam całą kolekcję moich hoi. Dodatkowo domówiłam do tej hoi jeszcze jedną roślinę. Zajrzałam na zakładkę promocje na zielonym parapecie i dobrałam sobie jedno syngonium. I również w drugiej części tego odcinka pokażę Wam, jak się ma mój import, bo są zmiany, są sukcesy. Jest też jedna dziwna, zagadkowa <laughs> sytuacja, o której Wam opowiem. Także bardzo serdecznie zapraszam Was na ten film. I zaczniemy sobie od tej hoi. Nie chcę Was trzymać tak długo w niepewności. Chcę Wam bardzo podziękować za to, że zostawialiście właśnie swoje głosy pod filmem z kolekcją hoi. Jaką to hoję mogłam sobie zakupić. Żadna odpowiedź się nie powtórzyła. Wymieniliście przepiękne okazy, które bym chciała mieć w swojej kolekcji. Jeszcze oczywiście ich nie mam, jeszcze, z naciskiem na jeszcze. I jeden pan właśnie zgadł, to był chyba pan Roman. Komentarz się tutaj pojawi, gratulacje. Chodziło oczywiście o hoję Heuschkelianę. Dla mnie oczywiście, bo było to moje marzenie od już bardzo długiego czasu. Ta hoja teraz wygląda tak. Wisi ona, moi drodzy, w południowo-wschodnim parapecie, zaczepiona o hojową półeczkę. Jest przepiękna. Teraz zobaczycie przebitkę z właściwego unboxingu tej hoi, bo ja Wam w ten sam dzień, kiedy ta paczka przyszła, nagrałam unboxing, ale niestety spostrzegłam się podczas montażu, że nie nagrał się dźwięk, więc teraz macie właśnie taką krótką relację, przebitkę z tego, jak ten unboxing przebiegał i tutaj już możecie zobaczyć przepiękne syngonium Three Kings, które zakupiłam. Ta promocja właśnie obejmowała Syngonium Three Kings, które upolowałam za kwotę 60 zł. Roślina teraz w tym świetle dzisiaj na świeżo prezentuje się tak. Jest podlana, bo prawie ją bym, słuchajcie, przesuszyła. Ona ma takie przepiękne wybarwienia na liściach. Liście są bardzo zredukowane, o nieregularnym kształcie. Zobaczcie nawet na tego liścia, który przypomina trochę alokazję Stingray, taką płaszczkę z ogonem. Malują się tutaj na tej blaszce liściowej różne odcienie zieleni. Głównie mamy tutaj takie wybarwienie seledynowe, ale to syngonium może być znacznie ciemniejsze i znacznie bardziej takie, wiecie, zróżnicowane pod względem tych odcieni zieleni, które się znajdują na tej blaszce liściowej. No i ja ostatnio bardzo lubię syngonia i mam je zamiar ukorzenić w hydroponice. Pójdzie pewno do keramzytu. Podczas tamtego unboxingu właśnie mówiłam, że nie zadecydowałam jeszcze, czy chciałabym je przenosić z podłoża takiego tradycyjnego do keramzytu, ale chyba jednak chcę wszystkie syngonia właśnie w semihydroponice sobie uprawiać. Piękna sadzonka, 60 zł. Pędówki tego syngonium na grupach chodzą po około 40 zł, może czasem trochę taniej. A tutaj już mam całą piękną roślinkę, także super, jestem zadowolona. Teraz w towarzystwie tej hoi powiem Wam, że paczka przyszła oczywiście z heatpackiem, wszystko było w porządku. Ten unboxing był właśnie bardzo taki radosny, pozytywny. W drugiej części unboxingu, jako drugą część filmu, chciałam nagrać Wam przesadzanie tych dwóch roślin. No i też przy okazji sobie sprawdzić i przetestować to nowe podłoże Skany. Terra Plus, coś takiego, najlepsze podłoże do uprawy roślin. I ja, słuchajcie, to podłoże otworzyłam właśnie w unboxingu, wtedy jak Wam publikowałam te zakupy roślinomaniaka na wiosnę w filmie, w któryś poniedziałek miniony. I niestety do tego czasu w pewnego dnia zajrzałam do tego worka, a cały worek i cała podłoga pod workiem i dookoła była normalnie obleziona przez ziemiórki takie młode. Ten widok mnie zwalił z nóg, strasznie poczułam taką rezygnację, bo wiecie, kupiłam podłoże za kilkadziesiąt złotych, dobre, renomowanej marki, a po prostu z tego worka cały rój ziemiórek się wylęgł przez ten czas. Napisałam do Grow Shop Jamajka na Allegro. Gdybym nie dała tego okresu karencji i nie poczekała, no to nie wiem, no to te wszystkie jaja, te larwy, te ziemiórki zaczęłyby się wylęgać w podłożu, w moich roślinach, między innymi w tej hoi, w podłożu tej hoi, bo ją na pewno będę przesadzała do bigosu. Ewentualnie, tak jak wspominałam Wam na unboxingu, ale niestety ten unboxing się nie nagrał poprawnie, no to jak ona podrośnie, to sobie porobię szczepki, ukorzenię i już drugą sadzonkę będę sobie trzymała w hydroponice i będę ją sobie trzymała w zachodnim oknie, a tą w południowym, żeby sobie porównać, jak rosną. Poza tym bym chciała mieć dwie, no bo jest taka piękna, że no mi brakuje słów. Uwielbiam hoję z wariegacją. Moi drodzy, zanim przejdziemy do drugiej części filmu, gdzie zaktualizuję Wam moje rośliny z importu, no to bardzo Was proszę o łapki w górę, które pomogą temu filmowi bardziej zaistnieć na YouTubie i trafić do trochę większej liczby odbiorców. Zachęcam też gorąco do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście do tej pory.
A jeżeli w jakiś tam sposób polubiliście moją osobę, coś tam zagrało między nami i lubicie słuchać o roślinach, no to polecam, bo publikuję bardzo dużo roślinnych filmów dla Was. No i myślę, że możemy przejść do tej drugiej części, na którą równie mocno czekam, no bo są zmiany, kochani. Zacznijmy od tej dziwnej sytuacji, trochę zagadkowej, o której wspomniałam Wam na początku filmu. Otóż w grudniu zamówiłam z Ecuagenera z Ekwadoru 5 roślin. Tutaj obok mnie są 4 rośliny, ponieważ nie wiem, gdzie jest piąta. Nie wiem, gdzie jest piąta. Został mi po Anthurium Waterburyanum ogryzek i nie wiem, gdzie go wsadziłam. W ogóle to jest masakra. Uwierzycie w to? <laughs> Ja nie mogę w to do tej pory uwierzyć. No nie wiem, gdzie on jest. Gdzieś może w mchu. Ciężko stwierdzić. Do jakiejś rośliny w mchu go chyba dosadzałam. Do jakiegoś kubka, nie wiem. No nie mogłam znaleźć. W każdym bądź razie z tej rośliny został mi ogryzek. Boję się też, że go wyrzuciłam razem z tym kubkiem, bo była chyba taka sytuacja, że jeden kubek z mchem zaczął mi pleśnieć i nie wiem, czy ten ogryzek w ogóle mi nie zgnił, także prawdopodobnie pożegnałam się nieświadomie. Świadomie wtedy, ale nieświadomie teraz, bo po prostu zapomniałam, co zrobiłam z tym anturium. No prawdopodobnie moja kolekcja się pomniejszyła o tą <laughs> roślinę. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Są też sukcesy tutaj obok i o nich właśnie Wam chcę teraz opowiedzieć. Moi drodzy, ten malutki liść, który rósł w Anthurium Forgetii White Stripes, wyrósł już na całkiem spory liść. Niestety on w witrynie dotknął mi lampy i w tym miejscu od lampy się niestety przypalił. Ta rana się nie pogłębia jakoś tak, słuchajcie, bardzo znacząco. Trochę boli, wiadomo, bo ten liść był naprawdę mega taki miękki, jeszcze jak się oparzył. No gdzieś przegapiłam ten dzień, poprzedniego dnia jeszcze nie dotykał lampy, drugiego gdzieś się tak już, wiecie, rozwinął, że niestety jest uszkodzenie, ale liść jest piękny i duży. A dodatkowo w tym miejscu idzie piękny kolejny liść, o tutaj. Piękny kolejny liść. To anturium nie straciło żadnego poważniejszego liścia po przeniesieniu do hydroponiki. Cały czas produkuje piękne, wodne korzenie. Na przykład tutaj chyba jest taki korzonek. No w ogóle wyjmijmy sobie może z tej osłonki. Ono jest teraz w osłonce, bo słuchajcie, ja już to anturium wyjęłam z witryny. Ojejku. No to jest coś pięknego.
To anturium potrzebuje już większej doniczki. Zobaczcie na tą plątaninę przepięknych białych korzeni. Ukorzeniło się w hydroponice na macie grzewczej. Przepięknie. Tutaj nawet wystaje korzonek przez ten otwór. Tutaj zobaczcie też z drugiej strony przepiękne korzenie do dna doniczki, których nie było. Teraz to anturium stoi obok Monstery Variegaty na tej alokazjowej półce, którą kojarzycie, jeżeli oglądacie mój kanał, jako alokazjową półkę, ale ona już nie jest do końca alokazjowa. Jest roślinno piękna. <laughs> Mam tam teraz swojego filodendrona Gloriosum, Monstery Variegate, to anturium, dwie hoje i właśnie dwie mniejsze alokazje, ale o tym na pewno się dowiecie i zobaczycie w nadchodzącej wiosennej aktualizacji roślinnej. Włosy sobie muszę poprawić, żeby nie straszyć. Jest ten piękny nowy liść, też już rozwinięty. To anturium ma to do siebie, że w świetle tej lampy ZID, o której Wam opowiadałam na początku jesieni w filmie o doświetlaniu roślin za 50 zł, no to anturium ma to do siebie, że przepięknie się mieni. Nie wszystkie anturia tak błyszczą się na taki, wiecie, welwetowo, bardziej na taki aksamitny, welurową poświatę. Taki, wiecie, mieniący się blask. Teraz tego za dobrze nie widać, one są też takie miękkie w dotyku. No i jeżeli chodzi o to Anthurium White Stripes, Forgetii White Stripes, które ma wyraźnie takie unerwienie, no to jest to naprawdę odporna roślina. Pięknie rośnie, szybko, zwłaszcza w hydroponice. No i polecam Wam ją serdecznie. Tak się teraz prezentuje w pełnej okazałości. No i czekam teraz na więcej liści. Nazachwycałam się tutaj i myślę, że możemy przejść już do kolejnej rośliny. Wcale nie będzie inaczej, będę się nadal zachwycać. Moi drodzy, czy poznajecie? Mamy tutaj dwa piękne liście, no może jeden liść i 3/4 liścia pięknego Anthurium Magnificum Silver. Liść jest naprawdę hipnotyzujący. Zawsze Wam przypominam, że niestety on przyszedł już do mnie w paczce z takimi zgniecionymi mechanicznymi śladami, uszkodzeniami i to już mi zostanie na tej roślinie, ale oczywiście liść jest oprócz tego zdrowy i nie będę go tu, wiecie, obcinała. Natomiast to anturium miało bardzo mało korzeni. Ja te korzenie poobcinałam, bo one mi gniły.
Początkowo w gruzie, przesadziłam je do mchu. I ja Wam aktualizowałam w lutym, gdzieś na początku lutego, że ono produkowało dopiero od góry takie, wiecie, korzenie białe. A teraz to, co tutaj się dzieje, no muszę Wam to pokazać, bo to jest miód na oczy roślinomaniaka. Zobaczcie, jest tutaj od góry też, może mniej to będzie widać, bo ja to przykrywałam w sumie mchem, ale patrzcie, zaszalało. Przecudnie się ukorzeniło, naprawdę super. Są tu i grube, i tutaj na dole są właśnie też takie cieńsze korzenie, cała po prostu siatka korzeni. To jest kubek bez odpływu z mchem, bez gruzu na spodzie, wszędzie jest mech. Ten listek tutaj, który w środku był małym dzióbkiem, dzióbkiem nadal jest i się <laughs> powiększa w tym miejscu, także czekam, co to będzie za liść. Czekam cierpliwie, słuchajcie. I no nie mogę się też doczekać, co to się tutaj rozwinie. Oczywiście będę Wam wszystko relacjonowała. Roślina się pięknie ukorzeniła, zostaje już ze mną po imporcie, przeżyła, nie tak jak to Anthurium waterburyanum, a sytuacja była podobna. W gruzie też mi zaczęło gnić, przesadziłam do mchu, nie wiem gdzie przesadziłam. No i oczywiście będziemy tutaj to Magnificum przesadzać, ponieważ pięknie w tym kubku się tutaj ukorzeniło. Super są te białe, nowe korzenie. Chyba trzymaliście mocno kciuki. Mniej fajnie, teraz będzie mniej fajnie. Uwaga, nie będzie ochów, achów nad liśćmi, ponieważ wszystkie liście ta siewka z Ecuagenera mi straciła. Został mi żyjący, ukorzeniony ogryzek z takim tutaj nowym, no to już nie jest ogryzek, to jest ukorzeniona, rosnąca roślina. Z nowym tutaj liściem, stożek wzrostu idzie, także bardzo się cieszę. Wyjdzie z tego przepiękny nowy liść Anthurium crystallinum. To Anthurium jeszcze jest w witrynie, jeszcze sobie tam trochę posiedzi. Mam tutaj sporo wody, ale i sporo korzeni. Jest bardzo ładnie ukorzenione. Nie wiem, czy ja Wam to zdołam po prostu pokazać. Chciałabym, żebyście zobaczyli tutaj. Aha, tu od góry mi coś, słuchajcie, gnije, jeden korzeń. Nie wiem, czy gdzieś po drodze nie przesuszyłam tego antka, bo on stał na macie grzewczej, dzieliło go tylko od maty grzewczej, dzieliły go dwie warstwy plastiku, doniczka plus ta miska. No i chyba będę musiała zajrzeć w te korzenie, chociaż większość tutaj wygląda naprawdę bardzo dobrze. Są takie jasne, są zielone. Gdzieś tam jedną stratę tutaj mam. Poza tym roślina wygląda zdrowo, także moje Anthurium crystallinum, takie najzwyklejsze, niestety jeden liść w drodze, albo i nawet stety, i tak się z tego cieszę. Ładnie ukorzenione w hydro. Zdjęłam już je z maty grzewczej, ponieważ się już ukorzeniło. Postawiłam sobie na macie inne rośliny w ukorzenianiu. No i tak to się kręci. Ciągła rotacja w witrynie. Zajrzę, na pewno zajrzę do tej doniczki. Jako siewka podczas unboxingu było przepiękne, no ale niestety wszystkie liście chyba w szoku potransportowym, zimowym Opadły, z czym też się liczyłam. Liczyłam się z tym, czekam na nowe liście. A jeżeli chodzi o mojego Philodendrona Plowmani, to przypomnę Wam króciutko jego historię z poprzedniego odcinka. W poprzednim odcinku stanęło na tym, że ja go trzymałam w mchu, w worku strunowym, dodatkowo w witrynie pod lampą oraz 3 ogryzki włożyłam do mchu, do osobnych kubeczków. Filodendron wtedy jeszcze nie miał żadnych korzeni, co mnie trochę bolało, bo o mały włos nie straciłabym go na amen. Zrobiłam źle, bo wyjęłam go, on ukorzeniał się w geominie, miał się ukorzenić, przystosować do hydroponiki, wypuścić te wodne korzenie, ale niestety ja go wyjęłam z witryny podczas ukorzeniania, odstawiłam go na parapet zimny, bo mam zimne parapety dosyć w domu. No i niestety, ale on mi zaczął gnić i jak ja się spostrzegłam, że on jest poza witryną, a czegoś mi przez parę dni brakowało właśnie w tej witrynie, że tam na dole jest trochę pusto, no to się pokapowałam, że Plowmani sobie wywędrował i ja o nim zapomniałam i właściwie on też by już o sobie zapomniał za moment, bo by go w ogóle nie było na tym świecie. No i słuchajcie, on miał taki bardzo długi, <laughs> ukorzeniony kawał pędu i dopiero wyrastały duże liście z tego. No i ja sobie ten długi kawał pędu pocięłam na 3 ogryzki, jeden już jest w koszu, ale zobaczcie, te pozostałe dwa całkiem niezły widok, nie? Zaczęły sobie kiełkować, wypuszczać tutaj nowe liście. Niestety korzeni jeszcze nie ma, bo ogryzki mają taką <laughs> zdolność, żeby wypuścić liścia bez korzeni. Czekam na te korzenie. One nadal będą na macie grzewczej. Może takie dwa mikroplowmani mi sobie wyrosną i będę mogła sobie je dosadzić do rośliny matecznej. Tylko muszą się bardzo dobrze ukorzenić. Jeżeli chodzi o roślinę mateczną, to tam jeden liść mówiłam Wam właśnie w tym ostatnim odcinku. Przy okazji podlinkuję Wam ten odcinek w opisie do tego filmu, jak ktoś byłby ciekawy sprawdzić historię tych roślin sprzed miesiąca. No i tamten jeden liść odparzony wycięłam. Tu jest ten ogonek. Liść ten drugi, jedyny jaki mi został z tej rośliny, żyje. Całkiem nieźle wygląda jak na roślinę w ukorzenianiu po przejściach, która prawie odeszła z tego świata. No ale tutaj też się <laughs> zadziała magia, bo na szczęście roślina pięknie się ukorzeniła. Naprawdę, słuchajcie, pięknie. Jak ja zobaczyłam po wyjęciu z maty przed jakimś, nie wiem, przed tygodniem, przed półtora tygodnia pierwsze takie czerwone korzonki, to bardzo się ucieszyłam. Naprawdę bardzo. Teraz Wam je tutaj pokażę. Na pewno widzicie tutaj te śliczne korzenie.
No nie można ich inaczej nazwać. Są piękne, kochane i w ogóle super, że postanowiły wyrosnąć. Tutaj jeszcze z tej <laughs> strony rosną takie, o, widzicie? Tutaj mam sposób, żeby nie podświetlało mi słońce, znaczy światło tu kubka. No to Wam tak będę pochylać i pokazywać. O, patrzcie, pięknie tutaj, pięknie. Nie wiem, czy tam jakiś nowy liść nie chce wyjść. Ten kubek jest dosyć ciasny z uwagi na miejsce. Natomiast na pewno zajrzę też do tego filodendrona razem z tym Anthurium crystallinum. Będę musiała tam te zgniłki oczyścić i przesadzę go sobie wtedy. Może przygotuję, słuchajcie, odcinek się dzieje na stole z takimi właśnie pracami, które mam wykonać, ale tylko niestety hydroponicznymi, no bo czekam teraz na nową ziemię. Plowmanii żyje, nie wygląda najgorzej, naprawdę nie wygląda <laughs> najgorzej. Osoby, które mają przepiękne plowmani na pół pokoju, pewno śmiechnie jak zobaczy tego mojego liścia, ale roślina jest odratowana i bardzo dobrze rokuje. Także trzymajcie dalej za nią kciuki, proszę. Łapka dla mojego plowmani. No i słuchajcie, pooglądaliśmy sobie rośliny, porozmawiałam sobie z Wami, trochę Wam się pożaliłam, ale super było się z Wami spotkać znowu tutaj na kanale. Jak zwykle czekam na Wasze komentarze, dziękuję za to, że tak licznie oglądacie moje filmy, że je lajkujecie, widzę pod filmami, że po prostu ten kanał żyje, są lajki, są komentarze, przybywa nowych subskrybentów, co bardzo mnie cieszy, zawsze Wam to będę powtarzała, że no dziękuję Wam za to, dziękuję, że jesteście. A teraz no tym optymistycznym akcentem, bo to był fajny odcinek, wiecie, zakupowo, hojowo, anturiowo, filodendronowy i syngoniowy. Nowe rośliny, sukcesy w ukorzenianiu tego importu, także mam nadzieję, że u Was też jest roślinnie, <laughs> pozytywnie. Dawajcie znać, przeczytam z chęcią każdy Wasz komentarz. Jeżeli macie jakieś pytania, to też je zadawajcie. A póki co życzę Wam miłego wieczoru, bo pewno uda mi się opublikować ten film dopiero na wieczór i prawdopodobnie widzimy się w piątek w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, się dzieje na stole, albo jak już przyjdzie mi to podłoże, no to nagram przesadzanie moich filodendronów, bo była ankieta, głosowaliście, że chcielibyście, abym przesadziła 5 filodendronów. Lubicie też filodendronowe odcinki, co mnie bardzo cieszy. No i co, kochani, do następnego. Pa, pa!